Czekajcie. Siemano widzowie, tutaj znowu Byczek Taran Team i jest z nami znowu GUILD Kuba.
Siema.
Siemanko, jednak postanowiłem, że będę dobry i jeszcze raz nagram filmik, bo naprawdę było bardzo fajnie.
Je jeszcze nie minął tydzień, więc jeszcze nie wiadomo, kto zgarnia darmowy zestaw Kliksa.
No i...
Więc... No gramy dalej.
Trzy ko...
Battle Royale. Taran się zastanawia nad zakupnem Kliksa, więc motywujcie go.
No ja się będę miał tego skina.
Motywujcie go dobrze.
Ale moim zdaniem dobrze, że są takie skiny.
Motywujcie go dobrze. Dobrze. GUILD, mam do ciebie pytanie. Jaką ty masz taktykę? GUILD.
Build.
No i mamy drobne problemy techniczne. No.
No.
GUILD.
O, dobrze, jestem, jestem, jestem.
Dobra, dobra.
Dobra.
Jaką masz taktykę?
Ogólnie taktyka na ten mecz to jest lecenie na sklep, na ten sklepik.
Ym... I miecz i...
Lecimy tutaj.
Masz je, ja, ma, ile masz?
Nie, ten sklep, na tym sklepie jest za dużo ludzi. Magiczny mchy, tam jest zarąbisty sklep.
Nie, ile ma golda? Ile ma golda? Ile ma golda?
No to ten ma najwięcej. Ej, Taran, zobacz jaki, jak to wygląda.
Ile masz golda?
Ej, widzowie, zobaczcie, jak ten kilo wygląda.
Nie no, no on normalnie, nie, to jest dziwne.
Sorry, ale musiałem to zrobić. Sorry, ale muszę to zrobić. Przepraszam, widzowie, przepraszam. Ale...
Ja też robię emotkę fajną. Ej, dawaj, ja zrobię taką emotkę, a ty teraz walnij mnie.
Dobra.
Nie, nie pytajcie, ta emotka jest jakaś mega dziwna.
B. Zawsze pamiętajcie o B. Zawsze pamiętajcie o klawiszu numer dwa. Znaczy o literze B.
No. I, e, i na, i subskrybujcie, proszę was.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Nie lecieć tutaj na tą
Tak.
GUILD Kuba specjalnie dla nas poświęca czas.
stacyjkę?
Tak.
Lecimy na szczęśliwicę.
Gdzie ty lecisz tak? My lecimy na zaznaczone.
Lecimy?
Czy nie?
Nie.
My na safe lecimy GUILD, a potem lecimy na sklep.
Nie, nie, lecimy na sklep.
Lecimy na kamp i sklep, co nie?
Tak, tak.
Dobra, to ja na razie wezmę tylko i tyle.
To ty?
Bo ja...
Pytanie widzowie, podoba wam się moja lotnia?
Nie...
Jak tak, to napiszcie w komentarzu.
Czy podoba wam się ten sezon O G?
Ja widzę, że jest tutaj trochę typów.
Ja mam pierwsze lądowanie.
U nas też. My mamy jeden team. I odlatuję stąd, bo tu jest za dużo typów.
No nie. Odlatuj.
Ja będę się z typem kilofował chyba.
Nie kilofujcie się.
Ja chyba...
Nie kilofujcie się.
Ej, ej, byku, byku, zostaw dla mnie trochę ten, tą drugą skrzynkę zostaw dla mnie, dobra?
Ja mam kilka skrzynek jak coś. Ja już mam prawie fulla osłony.
Ej, widzowie! Widzowie, zobaczcie, jak ten kilof jest ogromny. Byku, chodź. Pokaż widzom, jaki mój kilof jest ogromny.
Z papieru toaletowego.
Tak, ale on jest taki kozacki.
Ja mam... Nie, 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 ja dostałem tak... Ja dostałem takiego kozaka. Nie, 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 nie. Dobrze, że, że, do, dobrze, że gram już trochę w Fortnite i zdążyłem nauczyć się tych Fortnite'owych trików, żeby łapać się rzeczy, jak spadasz lub... I jeżeli, widzowie, jeżeli ktoś wam mówi, graj w Fortnite'a na przykład mm, tak stylowo na swoim komputerze, jak mm, nie wiem, jak nie znacie takich zasad, to po prostu powiedzcie mu, żeby zagrał tak na wyjaśniająco i żeby, ci, żeby wam powiedział zasady. O, tak, znaczy, nie zasady.
Porobiłem typa, porobiłem typa, ale przy tym mega, mega dużo H P utraciłem.
Brawo, brawo. Ej, ogólnie to ja powiem wam jedną tajemnicę o mnie, jak wbijecie dwieście lajków.
No.
Jaką?
Nie powiem.
A to jest... No właśnie.
Ja mam taką jedną tajemnicę.
A,
Wow, med mgiełka, dobra, zarąbiście, się muszę uleczyć.
ja widzę typa.
Ej, byku, chodź! Na tych typów, bo prześwietliłem.
Biję typa, biję typka, biję typka, biję typka.
Ja ich dosłownie dowaliłem, tylko bab babka mnie prawie dowaliła, bo te boty mnie zabiły prawie.
A, okej.
Nie, bo to są babami.
Kucaj, kucaj!
Ja widzę typa. U siebie. No ja lecę na... Widzowie pewnie nie wiecie, gdzie ja jestem, ale ja jestem przy mieście.
Wow, ale dostałem! Build!
No ja nie mogę, ja nie mogę.
To możesz go uratować, bo ja jakby mam bardzo daleko. Ja, ja się...
No właśnie, ja mam mało, mało H P też. Chodź tu.
Ja jestem na farcie z typami.
Chodź tu, chodź tu.
Wy jesteście na mieście? O,
Tak.
Bo ja byłem przy... Bo ja byłem daleko i nie wiedziałem, że czy wy jesteście na mieście, czy gdzieś dalej. No jeszcze typok będzie mnie nawalał. To... Gdzie ty jesteś? Typie. Wiem, że nie założyłeś mi jeszcze ani jednego heada, ale to... Ale dobrze.
Jeden typ dead, jeden typ dead.
Ej, wiesz, Guild, że w momencie, gdy ja dostałem... Jest. Banan, nie, dwa, dwie. Typie, łapmy mu tam.
Medy, medy, splesze!
Ja nabiłem typa. Dostał piętnaście z Kibidi. Dostaję, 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 dostaję.
Siema.
Medy, Guild, medy, da, daj Jack Jacka, daj Jack.
Siema tylko. Będziemy się tak ładować? Mi pasuje, ja i tak wiem. Siema. Siemano. Mam bycie. Zabity kolejny. Wybijam gościa z kilofa. Nie uciekaj. Tak umrzesz spokojnie. Nie uciekniesz mi. A ty gdzieś poleciał. Kolejny.
Nie wychodź, byku, nie wychodź!
Graczyk! Graczyk, graczyk!
No i...
No ale po co wychodziłeś?
Nie wiem!
No to jest po mnie!
No ja zabiłem trzech typów jakby.
Guild, wchodzi do ciebie jeszcze jeden typ.
No ja wiem, ale ja pompy nie mam przeładowanej.
Ja mam y, mamut. Nie dobra.
Dead.
Kartę moją weź, kartę moją weź, kartę moją. Ja miałem korniszona. Kartę moją weź. Kartę, kartę,
Kolejny shot.
Czekaj.
karta.
A byli, robicie safe?
I Taran, restartuj mnie. Taran, restartuj.
Taran, zrestartuj yy, byka.
Gdzie jest byku?
Restartuj, restartuj.
A, a będę mógł jakieś itemy
Musimy mieć z grami.
Ej, zostawcie mi
Tak, tak.
dać mi jak...
Tomigana, Tomigana mi zostawcie.
Dać, a, a mi dajcie jakieś dobre itemy, bo ja już pięć, bo ja już chyba z pięć fragów zrobiłem.
Restartuj mnie, Taran! A potem na zrzut możecie lecieć.
Lecę. Po co no zrzut? Ja nie lubię zrzutu.
Oj, chyba medalion idzie na sklep.
Okej. Nie ma, dalej nie idzie.
Tak, chyba był już w sklepie.
Też?
Nie, on idzie, on jest tak blisko nas, medalion.
A, a, wy, a widziałeś typa jakiegoś? Ja mam trzy fragi.
Yy, nie, ale... Jest... Ej!
Nie, ale...
Ej, byku, masz minisy, zaznaczyłem ci.
Łap. Podaj. Ja myślałem, że to jakieś...
Gdzie jest safe? Gdzie jest safe, bo ja bym chciał... Me...
Yy, tam, tam, tam jest... Yy, czekaj. O, tu jest.
Już widzę, widzę, widzę.
Ja też bym chciał wziąć jakieś...
Tu mogą być boty, więc mogę sobie...
Ej, chcecie zrzut? Chcecie zrzut?
No.
Albo...
Eee, no dobra.
Albo nie, dobra, jednak nie, jednak nie.
Dobra, to zrób instruktaż, eee, ja...
Nie, jednak nie mogę, jednak nie mogę.
Czemu?
Yy, no bo nie wiem dlaczego w sumie, bo mi się pomyliły instruktorze.
A, rozumiem. Instruktaż do...
Czekajcie na mnie, czekajcie na mnie.
Ja byłby. To nie...
Ja jestem przed tym, podjechałem przed tym.
Pompę mam wreszcie.
Ja widzę pały. Ja widzę w końcu pały.
Ja nie mam pompy w ogóle prawie.
Ja nie mam... Ja nie mam nic. Czemu wy dostajecie takie dobre itemy?
Mamut! Ja biorę mamuta. Mamut jest mój.
Ja mam mamuta.
Na, naboje mi ktoś daj do mamuta, proszę. Kuba, da...
Ja ci mogę dać.
Guild, daj mi naboje do mamuta, proszę.
Ja bym, wiecie, co ja bym najbardziej chciał?
Dobra, dawajcie na medalion, twarda bania, lecimy. Zaciśnięte pięście, twarda bania. Dawaj Taran na auto.
Dobra, widzowie, widzowie, widzicie?
Lecimy, tylko dla, dla was, dla was.
Jeżeli byście, zobac- jeżeli byście zobaczyli mój ekwipunek i trzy fragi, które zrobiłam, to naprawdę nie wiem, co byście mogli zrobić.
Pociąg zatrzymany.
Naprawdę nie wiem. Trudno, to...
Ej, oni są na pociągu, oni są na pociągu. Uciek- uważajcie, uważajcie.
Tak, muszą być.
Ja ze snajpy, ja ze snajpy próbuję.
Jeszcze raz mnie tak potem. To dostaniesz samochód.
Narka, panowie, ja jadę, ja jadę w inne miejsce jedno.
Nie no, dawajcie, ej, ale my musimy wszyscy w nich wlecieć. Widzę ich.
A ja mówię...
Dostali we dwójkę, dwójka dostała dziewięćdziesiąt.
Dostaję? Jeden typek dostał?
Brawo. Oj, dostałem, ja też dostałem.
Dziękuję. czterdzieści jeden? czterdzieści jeden.
Ej, i mam typa.
No mam mamę tylko. Nie no, chłop ucieka. Mam ci wyredukować to? No typy, dobra, weź sobie, ja lecę z pałą na typie. Na jeden, ja lecę z pałą na jedną. Twarda bania tak się pięści. Dobra, ucieczka, teraz ucieczka. Ja mam tą pałę głupią. Ej, ucieka medalion, ucieka, ucieka medalion.
No, ucieka.
No, ja bym chciał powiedzieć, kto jest z nich tam. Chłop musi się nachlać. Stoi ty w miejscu. Idę do ciebie. Umarłem. A byku gdzie znów?
Dead! Dostał heada.
Gdzie byka puszczam? Nice, umarłem. Nice. Nice dla nich.
Ej, medalion jest dead! Dead!
Ja też tutaj te...
My jesteśmy dead. Ja jestem dead, wiesz? Za... No nie zabijaj go! Nie bierz tego medaliona. Bierz, bierz tą po... Nie bierz medaliona, nie bierz medaliona.
Biorę! Ale oni mają jednego teammate'a.
To da... Mógłbyś mnie...
Oni, oni są solo, oni są teraz solo.
Byku, restartuj mnie! Niech byku mnie zestartuje, powiedz mi. Byku, restart.
Uuu, pompa, fajnie.
Byku, restart.
Czekaj, tutaj się fajnie bawię.
Nie, ale restartuj mnie, ja zaraz umrę.
Już.
Restartuj mnie. Nudzi mi się trochę, wiesz? Miałem najlepszy item na świecie. Pompę legendarną.
Chodźcie, chodźcie po ten swój lód, bo wy tu mieliście dobry lód.
Nie, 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 weź sobie nasz, nasz, nasz jakiś lód i tą pompę, proszę weź tą pompę.
Ja wziąłem mityczną pompę.
Dobra, lecę do ciebie.
Guild, chodź.
To chodźcie tu!
Ja już do ciebie idę, ja tutaj miałem typów. Ja tutaj czterech typów porobiłem.
Tak? To jesteś Sigma.
Chodź do mnie.
A sam byłem
Ja mam tutaj
Dajcie...
na duo, na całe trio byłem.
Dajcie lajka dla byka, bo on się poświęcił dla nas.
i dla Tarana też.
To było łatwe troszeczkę.
Dla Tarana też.
A się, nawet nie wiecie, ja mam, ile ja mam fragów?
Chodźcie tu, chodź. Albo dobra, już nie idźcie tu.
Nie, ja dość, ja dość, ja czuję się jak na początku meczu. Tylko jeszcze gorzej, bo wtedy ludzie nie mieli dobrych broni.
Ej, masz guild, y, za tobą są, y, z, się bombią.
Nie?
To ja, to ja, to ja, sorry.
Trudno. Mo mógłbym jak... Bombią mnie. No bombią mnie.
Ej, od góry, na górze są typy, bomb, bombią nas.
Szybko chodź do mnie, Guin. Guin. Guin, Guin, Guin.
Samochodem jadą.
Nie umrę.
To, to, to ten medalion, to ten samolot.
Nie dostałem w łeb! Ratuj mnie! Możesz mnie uratować?
Też dostał heada, też dostał heada, też dostał heada.
Zostań mnie! Ratuj mnie!
Ło, jestem to guild!
Stypa!
Ja ginę!
Bierz, bierz kartę i uciekaj.
Dead! No nie!
No, da.
Oni dednęli, ale ja załatwiłem ich.
Dobra, trudno.
Dobra, gramy ostatni mecz i chyba ten odcinek też się zakończy.
No.
A w końcu ten Taran kupuje Kliksa?
Myślę. Tak, myślę. Nie żartuję, myślę.
To niech szybko myśli. Dawajcie go to.
Mm, chyba sobie kupię Kliksa. A nie Gimmicks?
To teraz sobie kup.
Ale jest jeszcze jedno. Coś dziwnego, jakiś skin. O co chodzi? Nie, on, ma, on jest po prostu słaby. Nie powiem widzowie jaki. Musicie skumać oko. On kosztuje tysiąc pięćset. Fałdów.
Taki był tak samo.
Ainosa Prime też jest taki skin. Sprawdź sobie. Też jest fajna. Ja chyba sobie kupuję Ainosa Prime.
Guild i taran gotowość.
Dobra, pod...
Ja już mam.
Sigma, Sigma, boy.
Ja już daję. I, a gramy rankedy?
Ej, bo ja teraz będę miał legendarną kartę banitów, ludzie.
Ja, ja, nie, ja nigdy nie będę miał.
Ja lecę teraz na sklep.
A, a co dają te lepsze karty, powiedzcie mi, bo nie wiem.
Ej, no dawajcie teraz sklep, no.
Ja lecę na sklep.
No teraz na sklep.
Dobra.
Ja wiem, który. Ja lecę na wiem, który.
A, a ile masz y, gu, guild y, tego? Koj, y, sztabek?
Jakieś trzy tysiące pięćset.
A kupiłbyś mi coś? Bo ja nie mam nic. Wydałem ostatnio na typa.
Dobra, ja, ja lecę na, na mój ukochany rynek. W górze jest taki jeden.
A no.
Ja też na niego lecę.
Ja tam lecę, to jest mój ulubiony.
No i ale lepszy jest tam w tym dole.
Gdzie dostałeś mamuta? Tam, gdzie jest mamut.
O, magiczne mchy!
To jest najlepsze.
Ja lecę tu, ja lecę tu.
Ja też. Nie, tam są tragiczne ity. Nie, ja też, tak.
Ja...
Tam jest minigun.
Ja lecę tu, gdzie zaznaczyłem. Ja lecę tam, gdzie zaznaczyłem.
Tam jest minigun Bustera.
To ja też.
Przy... Dobra, ja tam lecę. W tym, w tym domku jest najwięcej broni.
Ale nie, ja biorę miniguna.
W tym, w tym gdzie jest... Yy...
Ale lecimy od razu na sklep.
Tu w ogóle jest skaner. Tu w ogóle jest skaner.
O Jezus. Ale się wystraszyłem.
Ej, ale dajcie mi, dajcie mi...
Co?
Że ten typ ma flosa, a to jest podróba flosa.
Myślałem, że ma flosa.
Kogo flos? Co to jest flos?
A co to flos?
No ta emotka taka, wiecie, takie...
A, a co i o co chodzi?
Taka emotka, no flos. Nie, nie, po prostu nie wiecie, nie wiecie.
Nie wiemy. No i jeszcze nie gramy aż tak.
Ej! To wy ze mną spotkaliście Jacoba?
No.
No. Ja, ja spotkałem.
To dobrze, pamiętacie Jacoba?
No.
Na, najlepszy bus na świecie.
Także jak ogląda to Jacob, to Jacob to Bambik!
To jest po prostu najlepszy, najlep, najlepszy bus na świecie. Do magicznych mchów.
No, tylko że dużo typów tam będzie.
Przyznajcie. Najlepszy bus na świecie. Jeszcze, nie, no to jest po prostu najlepszy bus.
Ej, wy kumacie, że ja jestem idealnie nad furgonetką, ale okej.
Naprawdę? Lec po nią.
Furgoneta była dosłownie...
Nie, bo on nie ma żadnej broni przecież. Pozdro.
No to może wziąć sobie, a no w sumie. Nie jestem głupi.
Będzie bitka na kilofy, będzie bitka na kilofy, trudno.
Ale tu jest dużo typów. Będzie i to dużo.
No be, be, będzie i to wielka. Nie, nie będzie na kilofy. Będzie. Biję się z typem na kilofy. Nie, ja nigdy nie biję się. Bitka na kilofy moim zdaniem jest głupia. Lecę? Kupisz mi coś, Goind? Ja chcę.
Czekaj.
Taran, czekaj sekundę, daj...
Wynajmuję typka.
Dobra.
Ej, masz taran.
Wynająłem typa. Ja wynająłem typa.
Czekaj, taran, ja zaraz ci coś dam, nie bierz tej pompy.
Ja, ja tylko wynająłem typa. Yy, yy, ja bym potrzebował rzeczy, bo mam tylko trzysta.
Masz to. Taran, dam ci.
Mogę coś? Nie, nie, nie dałeś.
Dałem ci tam to taki epicki ten karabin.
Bykowi dałeś. A mogę ja też?
A no to byku, oddaj mu.
Mogę ja też? By, byku oddaj mi.
Ej, typy, typy!
Ej! Kto to otworzył tę skrzynkę? No nie! Czemu wy to otworzy- otworzyliście?
Nie. Nie no, zabił mnie! Chodź tu! Zabij mi typa!
Dead.
Ulecz, ulecz mnie,
No
Ja tu idę.
Rysuj mnie.
dobra, to chodźcie tu.
Ja mam legendarną pompę!
Typie, ten będzie nas izował.
Ja też mam.
Ten będzie izował.
To się przesuńcie! No ja muszę przejść.
Izolujemy cię. Ja sobie muszę kupić aptekę. Tylko to. Ja muszę, ja idę kupować medy. Jeszcze Jack Jack do kupienia. No to jest najgorsze chyba część.
Ale mam typów.
Kolejni. Nie, już nie wytrzymam.
Tak, kolejni niestety. Ale mają mało, we dwójkę mają mało, ja w nich wlatuję.
Ja muszę sobie kupić... Ja muszę sobie, ja muszę sobie kupić jednego biga.
Ej, dostałem, dostałem!
Chociaż nie.
Mam, mam white'a!
A my nie
Taran, chodź na górę,
No
mamy nic.
na górę chodź!
nie!
Taran!
No ja mam...
Nie! Wy teraz przegracie, jak mnie nie ma. Dawajcie w nich. Ale we dwójkę!
Gdzie są itemy?
No Taran, wjeżdżaj ze mną!
No właśnie!
Ale gdzie są itemy? Gdzie są itemy?
Taran, ty w ogóle nie ujeżdżasz!
No taran!
A dobra, lecę, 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 lecę.
No i dawaj, i dawaj w niego, tutaj na górze masz typa!
Gdzie?
No dawaj na niego!
Na dole! Na dole jest!
No Taran, na dole!
Taran!
Gdzie jest?
Taran, no co ty robisz?
Na dole, no co ty
Gdzie jest na dole?
Nie no, z takim
Na do...
Na dole.
teammate'em.
Taran.
Jest, ja, ja mam najgorsze pojęcie.
Tu jest, tu gdzieś będzie. No ale po co ty to restartujesz?
Po co ty to robisz? Po co ty to robiłeś, no?
Jestem bambikiem.
Jesteś najgorszy Fortnite z całego świata.
Jestem bambikiem. Najgorszym... Nie wiecie, jakie ja miałem itemy?
To kupujesz sobie kliksa teraz, za to.
Muszę, muszę.
Wiesz...
Kara, moja kola, kara.
Musisz sobie teraz za to kupić kliksa.
Muszę wydać swoje fodolce.
Taran musi teraz kupić kliksa za swój błąd, widzowie.
No jak ja miałem na niego pokonać, jak on nie...
No.
No nie wiem w sumie.
Nie wiem. A jest coś takiego, jest taki skin jak Skorpion.
No jak Taran nas pokona.
Może bym sobie go kupił.
Taran kupuj.
Kupuj.
My chcemy grać kolejną grę, ale w co innego, no.
Skorpiona? A w co gramy?
W Czarnobylu, no nie wiem.
Dobra, kupuję klik.
Dawajcie będzie, może pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
No możemy, możemy.
Dobra, kupuję chyba... Ja, kup... ja kupię sobie y, tą bohaterkę. Okej? Okay?
Nie!
Czemu?
Kliks.
Ice Spice kup!
Ice Spice.
A co ona daje? Co, co to?
Taran, gramy! Dawaj, gramy!
Dwa Ice Spice dwa sześć? Księżniczka Apple Ice Spice. Co ona taka jest dobra niby?
Dawaj tą, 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 tą białą, tą białą. Ale szybko kup coś!
Nie, ale ja nie lubię Ice Spice.
Kliksa se kup.
Ona jest dziwna.
Ale kliksa se kup, bo on jest tańszy od bohatery.
Dawajcie, grajcie!
Dobra, kupuję Kliksa.
Ja już dam go to. Nie! Czy normalnie jesteś?
Kliks kupuję.
Dobra, kupuj.
Mogę go w każdej chwili zlecić, tak?
Tak.
Gotowość!
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja muszę ucieczkę może zagrajmy.
A o co w niej chodzi?
Dobra, jednak nie, bo mamy za dużą ekipę.
Taran, ty kupiłeś cały zestaw Kliksa, czy tylko Kliksa?
Tylko Kliksa.
Ej, zmień sobie na ten styl, co ja mam kliksa.
No oczywiście, że zmieniam. Na tego typa. Z ręcznikiem którego my.
Ja mogę, ja mogę mieć jeszcze Kliksa.
No to kup.
Gotowość, dawaj.
Ale nie, bo zostanie mi wtedy sto pięćdziesiąt fałdolców.
Ej, no ale ja tego nie chcę.
Gotowość daj.
Nie, dawajcie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Do, nie. Dobra.
Widzowie, proszę szybko.
Fodolce, fodolce.
Byku, powiedz swój, powiedz swój kanał, żeby, żeby może mieć nowych subskrybentów.
Widzowie.
Powiedz teraz y, za, za trzy, dwa, jeden, powiedz swój kanał.
A ty góry nas zasubskrybujesz? Byczek, Byczek Taran Team.
Byczek Taran Team. Subiki lecą jak najszybciej. Dodawajcie do znajomych nasz cały teammate. Yy, bo yy, no, no już chyba wiecie.
Opłaca wam się.
A tutaj właśnie, jak widzicie, skiny zarąbi-, po prostu sklepy są.
Taran wydał fodolce. Dla was.
Taran wydał fałdolce.
Jak, jaką masz ikonę też powiedz.
Ja mam ikonę.
Taran wydał fałdolce na, na skina o nazwie Klix!
I wyobraźcie sobie, na odcinku.
Na odcinku, no to jeszcze ważniejsze.
Nie, ja myślałem, że dostał niewidzialność.
Dobra, ja wiem, gdzie lecimy, ja wiem, gdzie lecę, ja wiem, gdzie lecę, ja wiem.
Powiedz jeszcze raz widzom, jaki masz kanał.
Wykrzywiony lecę.
Byczek Taran Team. Subiki, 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 suby. Subiki, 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 suby.
No ile można na to czekać?
Subiki, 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 suby. Walcie się.
Widzowie, nam się chyba, nie wiem, czy na odcinku to przytrafiło, ale nie wiem, czy pamiętacie, jakby to było na odcinku. Mieliśmy dosłownie furgonetkę i bronie nam wleciały w ścianę.
Tak, to chyba było na odcinku.
Guild to było na odcinku?
Tak.
To obejrzyjcie nasz odcinek, yy,
Tak.
Kiedy, kiedy wszyscy się na mnie fokusowali.
kiedy, kiedy po prostu ja lecę na wykrzywione.
Ja też lecę na wykrzywiony.
Ja też.
Nie, ja nie lecę na wykrzywiony. A nie, bo wtedy będzie lepiej.
Ej, a ile miałeś subskrybentów przed odcinkiem?
Wykrzywiony.
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
To zobaczymy, ile będzie po odcinku.
Po kilku odcinkach, bo ja wrzucam po kolei.
Chodź.
Tak.
No, bo my mamy jeszcze chyba z trzy zaległe, które musimy wrzucić.
Jeszcze mamy kilka odcinków, które musimy wrzucić i z Robloxa, i z Fortnite'a też.
No tak, tak. I widzowie, jeżeli napiszcie, co wolicie, czy...
Ale Guild, a ty w ogóle możesz, Guild, też zobaczyć nasz kanał i go zasubskrybować?
Ja już wcześniej zasubskrybowałem, wcześniej, wcześniej, tak, tak kilka dni temu.
Ja rozumiem.
A więc...
No.
Bo, bo, bo mi twój brat powiedział, jak y, y, ten, jaki masz kanał.
Mój ko... A! Nie! Co się odwala?
Ja!
Uratujesz mnie, byku, bo ja
Taran! Mistrz świata!
Taran, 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 taran. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Powinno, po, moim zdaniem powinno być coś takiego jak jak y, y, turniej kto pierwszy spadnie. Ja bym go wygrał, co nie? Widzowie na...
Tak, i mamy typa! Typa mamy!
No to mu, to dajcie, to ja, to ja, to ja mam rękodzieło mityczne.
Gdzie on jest?
Znaczy, legendarne. No normalnie super, dziękuję wam.
Ej! Widzę typa!
Dziękuję wam. Dziękuję wam.
Lecą na nas typy!
Ja potrzebuję dużo budulca. Tam jest taki automat, który daje
Gdzie Guild?
Tam, gdzie są takie czerwone, widzisz, to tam są typy. O, mamy kroki, mamy kroki!
karaoke, karaoke.
Mój kolega mi kiedyś powiedział.
Ona lubi pomarańczy.
Ona lubi pomarańcze. Ona lubi pomarańcze. Ja, ja myślę, jakby mogła wyglądać ta rozmowa z Guild. Na przykład,
Ale dostałam.
na przykład, ej, muszę
Medy.
Ej, czekaj, ja jej walnę, ja ej, jej walnę.
leżeć.
Pamiętacie?
Mam, mam, mam C S A.
Medy, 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 medy.
Ja, ja potrzebuję. Chodźcie do mnie, czy ktoś ma dużo drewna?
Ja mam mało.
No ja muszę ostatnie swoje drewno dołożyć. Ktoś z was ma drewno?
Już mam medy, no. Typy tam są na górze.
No ja tu mam medy.
Typ... Ej, mam typa.
Tak?
Do ogniska tu przybiegł.
No, mojego. Naprawdę? Tu, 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 tu. Ja mam mityka. Ktoś potrzebuje?
Ej, bo my przegrywamy chyba. Nie no, żarcik, wygrywamy z tymi bambikami.
Nie. Nie no.
A my, a my mieliśmy mniej tych, nie.
No to nie, ale...
Ej, dawajcie do strefy, bo strefy nam nie dało.
Ale chłopie, sześć minut jeszcze. Ja nie lubię zona, jak, jak on jest strasznie szybki. To jest trochę słabe, przyznajcie. Musisz się spieszyć po zona.
Ja już jestem w zonie.
Ja też jestem. No ja bym wolał wchodzić bardziej do zony.
No ja już dochodzę.
Ja...
<gasps> Ej, ja mam legendarna sobie ta rakietnica leżała. Ej, restartują się typy.
Moja y, rakietnica.
Restartują się tarany.
Ona lubi pomarańcze.
Ja sobie wszystko poprzeładowywuję.
Dobra, lecimy,
Ej, ty!
Nie słyszę!
dawajcie.
Dostał siedemdziesiąt sześć!
Ej, zrzut, zrzut! Zrzuty są!
Minigun, dobra, to mi się przyda. Mega.
Ej, typa mam!
Dostałem! Dostałem!
Nie, dostałem. Skąd? Skąd? Skąd?
Może tam na górze są! Na górze są!
Nie dostałem!
Po, po lewej stronie, lewej stronie, po lewej stronie.
Wbijam na rzut. Jest, tu są jakieś medy? Są tu jakieś medy? Um, nie to umiem. Zostaw mnie.
Zrestartuj mnie ktoś!
Ja nie mogę. Sorry. Muszę uciekać. Mam dwanaście H P. Jak ktoś weźmie swoją... Swoje H P.
Zrestartuj mnie ktoś!
Ja po...
To macie restart!
Guil!
To macie restart! Zaznaczyłem wam.
To okej, może mi się uda dobrze. Guil, masz yy, T H P?
No, mam tak mało.
To... Ale chodziło o medy. Nie chodziło mi o H P.
A.
Medy. Medziki jakieś.
Ktoś teraz startuje, byku.
Ja, ja też, ja też.
No kto, jakiś śmieciuch mi zabrał. Debil.
Trzy. Nie, umarłem!
Od kogo?
No typa jakiegoś śmieciucha. Nie no, chłop cheatuje! Chłop cheatuje!
Załatwiliśmy go.
Yy, weźmiesz moją kartę?
Odwróć mnie ktoś!
Żebyś... I mnie też, odwróć. Weźcie moją kartę i mnie też.
Dead. Dobra.
Karta! Rodzicie mnie? Nie!
Nie da się.
Nie! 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 Widzowie, to się nazywa uchy...
A jak się to naładowuje?
okradanie ludzi.
Jak się to ładuje?
Za chwilę się doładuje.
No, nie wiem. Buki bombę weź sobie do niego. Może byś sobie H P wziął.
Typa mam.
Nie.
Dobra, widzowie, to by było na tyle. Dziękuję za, za oglądanie i do zobaczenia. Nara.
Nie.